Mydło, w którym jest kasa. Jak myślicie, ile kasy jest w środku? Uwaga, uwaga, ile tu jest? Trzeba się napić. Co to kurde jest? Jest! O nie, znowu. Jest! Jak ja tego nie zauważyłem? No no tak. Bo dzisiaj odcinek, w którym testujemy rzeczy z TikToka i to jest właśnie jedna z nich, ale później pokażę wam ją i ją wam wyjaśnię. A między innymi sprawdzimy, uwaga, uwaga, mydło. I to nienormalne mydło, ponieważ w tym mydle jest ukryta kasa. Dolary, na przykład jeden dolar, pięć dolarów, dziesięć dolarów, dwadzieścia dolarów albo pięćdziesiąt dolców. Inną kwestią jest to, ile za to mydło zapłaciłem. I uważam, że to była totalna głupota, ale sprawdzimy w dzisiejszym odcinku mydło, w którym jest kasa i zobaczymy, ile tej kasy będzie. No i też jak pachnie mydło w kształcie kasy.
Może pachnie kasą?
Przekonamy się dzisiaj. Czemu ja tak rzucam? Dodatkowo też sprawdzimy lampkę imitującą zachód słońca. Nie przesłyszeliście się, jest to zarąbista rzecz i naprawdę fajne fotki można zrobić, także zobaczymy ją również. Pamiętajcie, że każdą rzecz z dzisiejszego odcinka, jeśli będziecie chcieli, możecie zdobyć. Wystarczy, że zostawicie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale i komentarz. Takie kupowanie zasięgów. Także zróbmy deala, a ostatni zwycięzcy są w komentarzach pod ostatnim odcinkiem rzeczy z TikToka. Także sprawdźcie, czy nie wygraliście, bo dużo osób wygrywa i się do mnie nawet nie odzywa. Rzecz pierwsza, czyli Xiaomi Mi Smart Band oznaczony cyferką sześć, czyli najnowszy i widziałem go na TikToku, ale też nie ukrywam, że Xiaomi się do mnie odezwało, ponieważ mają dla was bardzo fajny konkurs, o którym wam później powiem i jest naprawdę fajny. Jedyne co, to trzeba wyjść z domu. Ale teraz, co do tego urządzenia, to generalnie to małe urządzenie robi naprawdę dużo fajnych rzeczy. I tutaj też warto zauważyć, że jest większy ekranik od poprzednika, aż o pięćdziesiąt procent. I tutaj nie będę owijał w bawełnę, ja sam miałem Mi Banda. Jeżeli ktoś kojarzy jakieś stare filmy, to myślę, że mógł widzieć. Tylko mój problem z takimi urządzeniami jest taki, że ja po prostu nie jestem przyzwyczajony do noszenia niczego, zegarków, opasek. Co do funkcji tego urządzenia, oczywiście standardowo będziecie mogli sprawdzić, ile kroków wykonaliście, jaka jest temperatura, ale między innymi też możecie sprawdzić swoje tętno, czy się denerwuję. Sprawdźmy, czy ja się denerwuję teraz. Relaksik. Jakby były lifehacki z TikToka, to byłoby wysoko. Poza tym też to urządzenie skontroluje wasz poziom tlenu we krwi. Także mierzymy.
I z tego, co mi opowiedzieli, to dzięki temu będziemy mogli sprawdzić, czy cierpimy na bezdech senny.
Nie no, jest git, masz sto procent.
To były niektóre z funkcji Mi Smart Banda oznaczonego cyferką sześć. O wielu nie powiedziałem, oczywiście jest wodoodporny, też będzie was mobilizował do aktywności fizycznej. I mogłem tak wymieniać długo. Ja gorąco polecam z własnego doświadczenia, szczególnie że to urządzenie nie jest jakiejś wysokiej ceny, ponieważ kosztuje dwieście pięćdziesiąt i w porównaniu do innych urządzeń tego typu to naprawdę wychodzi bardzo fajnie. Zresztą mam trochę znajomych, którzy używają tego na co dzień i bardzo sobie to chwalą. Także ja będę walczył i będę starał się przyzwyczaić do noszenia czegoś na ręku. Nie obiecuję, że będę, będę przyzwyczajony, ale będę próbował, bo naprawdę opcji tutaj jest masa i troszeczkę to ułatwia życie. Plus ja jestem gadżeciarzem. Także gorąco polecam, nie tylko dlatego, że mi zapłacili, ale to jest naprawdę fajna sprawa. Także później wam jeszcze powiem o konkursie od Xiaomi, a teraz chodźmy do rzeczy następnej, którą jest ta otóż kłódka. Dokładnie tak, to tylko na TikToku. No tylko na TikToku mógł ktoś wpaść, żeby dobra, to chyba nie na TikToku ktoś wpadł, ale ktoś wpadł na to, aby stworzyć kłódkę na nakrętki od butelek. Ta kłódka działa na różnych butelkach, więc nie tylko na wodzie, możecie też na coli, do wyboru, do koloru.
Tak? No i...
I jeżeli tak sobie zakluczycie butelkę, no to nie ma szans. No nie ma szans, żebyś to otworzył. No możesz, możesz naprawdę próbować. Oczywiście, jakbyś młotek przyniósł, to byś to rozwalił i otworzył, ale...
Palnik gazowy.
Albo palnik gazowy, ale no generalnie tutaj ustawiacie sobie kod, nasz to jest zero zero zero. Nie, nie wiem, czy ja w ogóle powinienem to mówić, bo przyjdziecie do mojego domu i weźmiecie mi butelkę z wodą, otworzycie. Dobra, zero zero jest i pa, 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 klikasz, pyk i można się napić. Także generalnie jak szukam zastosowania dla tego, to je odnajduję, bo na przykład mieszkacie ze współlokatorami, chcecie, żeby wam nie podpijali napoju, blokujecie sobie butelkę i jest super. I później po napiciu się blokujecie sobie waszą kłódkę. A przepraszam, to musi być zero zero. Pyk. I nikt nie dotrze do waszej butelki. Ale jeśli macie złych współlokatorów, to w sumie można wziąć nóż i można zrobić coś takiego, no. To oczywiście już jak naprawdę macie mocno spragnionych współlokatorów. Wiem, że teraz wychodzę na takiego pana Marudę, który musi zawsze zniszczyć zabawę i się przyczepić, ale no można sobie tak otworzyć butelkę i się napić. Także rzecz bardzo ciekawa i myślę, że tak jak ja mogliście nie być świadomi, że istnieją kłódki na nakrętki od napojów. Tak, istnieją. Są bardzo spoko.
Ale to woda z kranu.
Poczekaj, możemy zrobić test, ja ci udowodnię, że ogarnę, która jest z kranu, a która nie. Nalej mi do szklanki dwa, dwie wody, jedna z kranu, druga z butelki i zobaczysz, że zgadnę, która jest z butelki, a która jest z kranu.
Okej.
Wiem, to miały być rzeczy z TikToka, ale no nie mogę sobie nie pozwolić po prostu pokazać Jurkowi, kto tutaj rządzi. To jest z kranu.
Nie, no odwrót, stary.
Dobra, czyli po prostu Jurek, Jurek rządzi.
Naprawdę na odwrót.
Dobra, to idziemy do następnej rzeczy.
Tak, to jest ta rzecz. Jeśli tak jak ja początkowo zastanawiacie się, o co chodzi, ki, kim jest ten ludzik, to to jest ta lampka, która imituje zachód słońca.
To?
Tak, to, to też byłem pod wrażeniem i na początku myślałem, że to jest jakieś dziadostwo z Ali, bo kupiłem to na Ali, ale to jest naprawdę piękna sprawa. Jest małe, możecie poruszać głową tutaj, więc możecie sobie konkretne miejsce zapalić gdzie chcecie. No i co fajne, nie potrzebuje to ciągłego zasilania, więc tak naprawdę wystarczy, że sobie podładujecie, możecie sobie świecić ile tam bateria pozwoli. No i po prostu macie ten przycisk, klikacie i się odpala. Możecie sobie też jasność dostosować, może wam mniej to świecić, może wam to bardziej świecić, także do wyboru, do koloru. Bardzo fajna sprawa, ale tego pewnie teraz nie widzicie, więc idziemy gdzieś w ciemne miejsce i pokażę wam, jak to się wszystko je i jak to się stosuje przy normalnym stosowaniu, bo no naprawdę fajny efekt. Myślę, że widzieliście to gdzieś już tam na Instagramach, na TikTokach, bo dużo tego, teraz jest to modne. Mimo że to jest za Ali, to myślę, że to jest dziadostwo naprawdę daje radę. Także chodźmy i zrobimy może fotki jakieś z wykorzystaniem tego światła. Stwierdziliśmy, że naszym ciemnym miejscem będzie garaż, a nie łazienka jak zawsze. Tu jest w miarę, w miarę ciemno, więc gotowi?
Dawaj.
Tak jest. Trzy, cztery.
Uuu.
Modelem nie zostanę, ale efekty widzicie najprawdopodobniej teraz. Ale naprawdę bardzo fajnie to wyszło, także gorąco wam polecam tą rzecz. Możecie ją oczywiście zgarnąć, yy, także będzie na Instagrama fotka. Yy, to chodźmy do następnej rzeczy. Sprawdźmy sobie teraz podeszwy. Dokładnie tak, tylko nie są to normalne podeszwy, ponieważ jak widzicie, jest tutaj kabelek. I teraz pewnie jak myślicie, po co do podeszw jest kabel? I ja już wam tłumaczę. Odpinacie sobie te podeszwy od kabla. Jedna, druga. Tu już grzeje?
No chyba.
Tak, ponieważ te podeszwy są podeszwami, które mają nas rozgrzewać. Także wkładamy sobie po prostu taką podeszwę do naszego buta i tyle. Możemy cieszyć się rozgrzanymi stopami.
<laughs> Co, ale kurczę, dziwnie to wygląda trochę.
Ale to naprawdę grzeje?
A co, nie grzeje?
No może w zimę to byłby lepszy efekt, ale aktualnie to tak średnio. Szczerze to jest rzecz, która mi się nie podoba. Że na razie.
Bo wiesz, że te podeszwy grzeją się tylko trzy minuty po ładowaniu.
Tak, to jest właśnie ciekawostka, że to jest totalna beznadzieja, bo ładujecie to i po trzech minutach już nie możecie z tego korzystać. To jaki jest sens tego wszystkiego? Bo początkowo te podeszwy mi się bardzo, czy może nie, że bardzo mi się podobały, ale stwierdziłem, że okej, jest to sensowne, jest zima, możecie sobie sobie, że nie ma zimy. Ale wyobraźmy sobie, jest zima, nakładamy sobie te podeszwy do, do buta i mamy grzane buty, a po trzech minutach już nie, więc trochę nie rozumiem sensu. Taka rzecz, może ktoś z was będzie chciał, to gorąco zapraszam. No mi się osobiście to bardzo nie podoba.
Albo jak wolicie mieć wystające kabelki z butów, no to jest fajne.
Tak, niektórzy mają słomę, a niektórzy kabelki.
Wiecie, co mi to przypomina? Tak w ogóle przyszła ta następna rzecz, którą teraz wam pokażę, ale przypomina mi to opakowanie telezakupy mango, ale w dokładnie takim stanie to do nas dotarło. I co to jest za fantastyczna rzecz? Jest to kuchenna sprawa, ale mimo tego, że to kuchnia, to stwierdziłem, że trzeba to sprawdzić, ponieważ jest to obieraczka, na przykład możemy sobie ziemniaka obrać, możemy sobie jabłko obrać, co dusza zapragnie. Tylko nie wiem, jak to jeszcze działa, zaraz sprawdzimy razem. Okej.
Co, Karol, co?
Urządzenie do...
Dla dwóch lewych rąk.
Ale po co to, to chamstwo było, co? Po co tak niemiły jesteś dla mnie?
Dobra, nabijamy tu jabłko, tak?
Tak, tylko to musisz do góry, to musisz gdzieś tutaj zostawić.
A, dobra, no logicznie. Na poziomie.
Bo jakby na, na poziomie jabłka, gdzie, gdzie chcesz zacząć?
Tak?
Chcesz tutaj zacząć?
A, okej. No tu, no. Ale to mam wbić, czy tak po prostu sobie, o tak?
No tak, i, i, i to teraz wbij.
Dobra. Tak?
Mocno tak, normalnie. O, jest git, no.
Okej.
I teraz musisz tylko nacisnąć czerwony przycisk.
Wy też kliknijcie czerwony przycisk pod spodem, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Przepraszam, to była taka okazja, żeby wam przypomnieć o subowaniu, że musiałem. Ale jesteście gotowi?
Dawaj.
Czy to jabłko się obierze? <clears throat> Sprawdźmy. No. Przecież to jest cudowne! To jest piękna sprawa! Ja pierdzielę! No i mamy obrane jabłko. Zajebiste. Dobra, ale sprawdźmy, jak sobie z ziemniakiem poradzi. No piękna sprawa, naprawdę. Jeżeli na przykład lubicie owoce, a nie chce wam się obierać, a lubicie je obrane, to proszę bardzo, TikTok rad... No... To jest niesamowite, że lifehacki z TikToka są beznadziejne, ale rzeczy z TikToka są już fajne. No chyba, że pamiętamy te podeszwy, które były przed chwilą.
Ale naprawdę, to wygląda jak tanie gówno, a działa.
Tak, tak, to jest niesamowite, że to wygląda jak rzecz z telezakupów mango, a śmiga niesamowicie. I ile radochy! Ja pierdzielę. Sorry, że ja jestem w takim szoku, ale opakowanie od tej rzeczy wyglądało tak paskudnie, że samo się wyłącza nawet. No tak, bo to się na dwieście I Q.
Tak.
No niesamowite, że takie opakowanie, a tak działa. Także jednym słowem podsumowując, nie chwal... Czy co ja no po prostu nie oceniaj książki po okładce. Możecie to też po kablu, my sobie z baterii prąd czerpiemy. Tutaj jeszcze Jurek mi tłumaczył, że to jeszcze jest jakaś rzecz.
To jest specjalny nóż, żeby syfy z ziemniaka.
No. Nieważne, niewa... Dobra, nieważne. Działa, działa, to jest najważniejsze. Polecam tą rzecz, jest fantastyczna. Co teraz z tym zrobić? Dobra, wyrzucę. I to, na co najmocniej czekałem, także nasze kasowe mydło Money Soap. Bardzo byłem ciekaw tego, jak to w ogóle wygląda, jak to pachnie, także rozpakowujemy.
Co to?
Generalnie z zakupem tego mydła był ogromny, ale to ogromny problem, o którym wam zaraz opowiem pewnie, ale udało się, jest to mydło. Jak to pachnie? No jak, <laughs> jak zwykłe mydło, nic takiego specjalnego.
Jakoś nawet powiem tak, pachnie niedobrze.
No i też wygląda niedobrze, ale nie chodzi tutaj nam o, o samo mydło, a o jego zawartość. Widzicie, tutaj jest kasa i tak jak mówiłem, może być tu dolar do pięćdziesięciu dolców. Także jestem ciekaw, czy się opłacało kupić to mydło i od razu wam powiem, że nie, nie opłacało się. Dlaczego, to zaraz wam powiem, bo cena tego mydła, jaka nas wyniosła, jest Ogromna, ale ogólnie jak kupicie ze Stanów, no to piętnaście dolców będzie kosztować, więc jeszcze może być opłacalne, ale ile zapłaciliśmy, to zaraz powiem, ale to jest głupota. Także teraz ja zaczynam mydlić i jak wymydlę, to zaraz do was wracamy.
Kiedy ja gdzieś tam w łazience mydlę swoje ręce, aby odzyskać swoje pieniądze z tego mydła, wyszliśmy zrobić krok. I nie bez powodu, ponieważ teraz opowiem wam, jak wziąć udział w konkursie od Xiaomi. I wydaje mi się, że warto, ponieważ nagrody są fajne i szanse na wygraną też są spore. Także już tłumaczę co i jak i bierzcie udział. Pobieracie aplikację Mi Fit albo Xiaomi Wear i mierzycie, ile kroków robicie. Musicie to zrobić w trybie treningu, biegania albo spacerowania i wystarczy wam tak naprawdę telefon, ale jeśli macie na przykład opaskę tak jak ja albo jakiegoś smartwatcha, to też możecie go wykorzystać. I teraz musicie zrobić pięćdziesiąt tysięcy kroków w ciągu siedmiu dni, więc wydaje mi się, że to jest fajna opcja, bo możecie wyjść, macie troszeczkę motywacji, a przy okazji zdobyć fajne nagrody. No i musicie odpowiedzieć na jedno bardzo proste pytanie. I co to nagród? Nagrody są fajne, ponieważ możecie zdobyć voucher o wartości dwieście dziewiętnaście złotych, a głównymi nagrodami jest hulajnoga czy odkurzacz i oczyszczacz. Ja wolałbym tą hulajnogę, ale odkurzaczem też bym nie pogardził. Także trzymam za was kciuki, spacerujcie, róbcie kroki, pięćdziesiąt tysięcy w ciągu siedmiu dni. Myślę, że to jest na luzie do zrobienia, a nagrody czekają, a szanse są spore. Także więcej informacji macie w linku w opisie. Good luck, have fun, a ja idę dalej robić kroki. No, także trzymajcie też za mną kciuki. Godzina później i wymydliłem, mamy naszą kasę. Przepraszam, jeśli serio myśleliście, że ja godzinę mydliłem ręce, to poszedłem na łatwiznę i po prostu to wyciąłem. Plus też mamy mydło, więc nie zmarnowaliśmy, będziemy mogli je wykorzystać, ale dokładnie tak mamy naszego banknota. Napiszcie proszę w komentarzu, jak myślicie, ile kasy jest w środku. No i może powiem wam od razu, że to mi się absolutnie nie opłaca, ponieważ jako iż to był odcinek, to bardzo mi się zależało na tym, aby to zamówić. I do Polski, aby zamówić te, to, to mydło, to jest tak naprawdę nierealne, musicie naprawdę długo się bawić, albo wydać dużo kasy. I my wydaliśmy trzysta trzydzieści złotych.
Co?
Ja wiem, wiem, że to jest debilizm, zgadzam się z wami, ale wydałem trzysta dwadzieścia złotych na mydło. Nieważne, może będzie pięćdziesiąt dolców, więc chociaż troszkę może się zwróci. Otwieramy, a tu ja w ogóle bez kasy, bo chłop, który to...
Nie no, pięćdziesiąt dolarów będzie.
Bo to ogólnie to na aukcji kupiłem, więc nie kupiłem tego z pierwszej ręki, więc może gościu, wiesz, sprzedał mi już ten. Uwaga, uwaga, ile tu jest? Tak kurna myślałem. Jeden dolar. cztery złote. Dałem trzysta złotych, żeby dostać cztery złote.